Яко на небеси і на землі. Хліб наш насущний даж нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляєм должником нашим. І не введи нас во іскушеніє, но ізбави нас от лукавого.
Dorohy Lemky, dostojni goście. Stoimy w miejscu, które dla nas Łemków ma wyjątkowe znaczenie. Jest to bowiem miejsce naszej pamięci, miejsce naszej pamięci, gdzie w symboliczny sposób oddajemy cześć mieszkańcom Łemkowszczyzny i innych regionów, którzy w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku w ramach złowro-, złowrogiej siłowej operacji Wisła zostali zmuszeni do opuszczenia swojej ziemi, pozostawienia bez opieki swoich cerkwi, cmentarzy i chyż. siedemdziesiąt cztery lata mijają od tamtych dramatycznych wydarzeń okupionych wielkim bólem i żalem. Upływający czas sprawia, że stopniowo zacierają się traumatyczne przeżycia i złe wspomnienia. Obowiązkiem kolejnych pokoleń Łemków jest, aby w symboliczny sposób oddać hołd, cześć swoim przodkom. Wspomnijmy dzisiaj tych, którzy odeszli, oraz tych, którzy pomimo bólu i tęsknoty nie mogli wrócić w rodzinne strony do swoich wsi i swoich chyż. Wspominamy dzisiaj też tych, którzy odeszli od nas w ostatnim czasie. Naszych wybitnych przedstawicieli Stefana Hładyka, Jarosławę Halik, Pawła Stefanowskiego i Stefana Dziambę. Wieczna im pamięć. Proszę Państwa, proszę teraz Państwa o złożenie kwiatów i wieńców, i wieńców w miejscu pamięci. Prosimy delegację.
Wasze Wysokopreoswieszczeństwo i Преосвященство Кир Паїсію, Кир Володимире, Кир Аркадію, прошу задзвонити дзвоном миру заради миру в наших серцях, хижах і родинах. Просимо дуже.